Cześć kochani, zaczynamy dzisiaj następną część historyjki. Dobra, chodź, co ona się tak obraziła? No nie wiem, dobra. Nieważne, dziecko, chodź już spać. Nie chcę. Idziesz, dziecko, spać, proszę, idziesz spać. A ja nie chcę! Dziecko, proszę się uspokoić. Dobrze, dobrze, już idę spać. Ja nie mogę, co za rodzina. Dziecko, proszę cię. A Boże, co za rodzina. Idę spać w ogóle, po co? Idę spać! Ja nie mogę, co za dzieci. No, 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 no. Dobra, jeszcze przybierzmy się w piżamy i idziemy spać. No, trzeba iść już spać. Dobra. I jeszcze idę zanieść. Dobra, niech mała tutaj śpi u nas. I chodźmy. O, dobra. Kilka godzin później. O, dobra, wstajemy. Dobra, chodź. Dzieci, wstajemy. Nie, nie chcemy wstawać. Dobra, dzieci, naprawdę proszę, wstajemy i jedziemy. A ja musimy się do bubble tea. Jej, bubble tea, bubble tea, bubble tea. Dziecko, proszę, uspokój się. Ale ja chcę tylko jechać na bubble tea. Jakby nie rozumiecie tego. Dobra, dobra, nie będę w tej mojej dolnej torby. Co to jest piżama w ogóle? Ja już taka gotowa. Dziecko, weź proszę, nie komentuj i... O Boże, już nawet nie można dać komplementu. Dziecko, czy ty uznawasz to za komplement? Tak. Dobra, nieważne, chodź, jedziemy. Co siostra jest taka głupia? Sama jesteś głupia. Ej, proszę się nie wyzywać. Sama jesteś głupia, jesteś głupia, jesteś głupia. Proszę się nie wyzywać, dziewczynki. Trudno, ja będę ją wyzywać. Ja też ją będę wyzywać. Dobra, trudno, nie będę się w ogóle z tym bachorem kłócić. Ej, proszę tak nie nazywać swojej siostry. Bachor, bachor, ty jesteś bachor. A ty też nie nazywaj tak swojej siostry. Nawet ona mnie tak nazywa i nikt jej nie zwraca uwagi. Zwracam jej uwagę. Nie, nie zwracajcie. O, ja nie mogę. Po prostu jestem nawet zła, że tak ją traktujecie. Nie, bo dzieci, uspokójcie, proszę cię chwilę, bo nie pojedziemy na żadne wasze głupie bubble tea. Ja nie chcę się obok tego bachora. No i choć jadę sobie coś zamówić, dobra, nieważne. Dzień dobry, dzień dobry. Ja poproszę to. Poproszę arbuza i... Dobra. Nie, ja poproszę naleśniki w ogóle, naleśniki te.
Naleśniki z jagodami i naleśniki. Jeszcze to. Jeszcze te naleśniki i jeszcze taką kanapkę bym poprosiła. Dobra, i jeszcze bym poprosiła dwa bubble tea. Dwa bubble tea i jeszcze bym wzięła w sumie bananowe to picie, jagodowe, truskawkowe i bananowe właśnie. Wchodzę tą kartą prób. A i jeszcze bananowe. To proszę mi to za chwilę przynieść. Boże, co za zamówienie. A, jeszcze dobra, to jeszcze i wezmę. Już przy takim dużym zamówieniu. Dobra, Boże, ja nie mam na co talerzy. Hej, ziomek, pomóż mi. Dobra, już ci pomagam. Ale duże zamówienie. No duże, duże, ziomek. Dobra, jedziemy. Chodź, dawaj. Dobra, pierwsze zamówienie. O, jest moje zamówienie. Tu ta ba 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 Betty. I naleśniki, naleśniki. Ba ba tea. Dziecko, ile ty tego zamówiłaś? No, troszkę. Skąd ty miałaś na to pieniądze w ogóle? Kieszonkowe. Serio. A jeszcze jest jeszcze więcej i. Dobra, dziecko, czy ty naprawdę masz na to pieniądze, czy komuś ukradł? Mamo, serio? Przepraszam, ale czy ty mnie bierzesz za jakąś głupią? Bo trochę odnoszę takie wrażenie. Nie biorę cię, dziecko, za głupią. A, dobra. Jedno bubble tea, żebyście mogli wyrzucić. Proszę, drugie bubble tea, to też już zjem od razu. Dziękuję. Dobra, okej. A więc no wiecie? Nie, nie, nie. My po kolei. Są dobre. Jakie dobre. Jakie te truskawki dobre. Mniam. I ten arbuz. Te naleśniki. Jakie dobre. O, jeszcze bananowe smoothie. Jakie dobre. O, te naleśniki z bitą śmietaną. O, jakie dobre. Dobra, nieważne. O, jeszcze ten banan. O, nie, nie, nie. Dobra, jedziemy już. Dobra, jedziemy już do domu. Jeśli film Wam się spodobał, dajcie łapkę w górę, subskrypcję i oczywiście do subskrypcji dzwoneczek. A w komentarzu napiszcie, co chcielibyście zobaczyć jeszcze za filmy na moim kanale. I ja już się z Wami za sekundkę, że Jeszcze nie. I teraz już za sekundkę i się z wami żegnam. To pa pa!